Izabeli. Po pierwsze, ona chciała urodzić swoje dziecko, więc w ogóle nie chodziło o aborcję, chodziło o opiekę nad kobietą w ciąży. Po drugie, co ironiczne, jeżeli dobrze pamiętam, to właśnie ci lekarze, którzy prowadzili ten oddział, zostali skazani, mieli pioruny w profilach. Po trzecie, y, oczywiście nie miało to nic wspólnego ze stanem prawnym, tylko z ich nonszalancją, niekompetencją i brakiem opieki nad tą kobietą, y, która w wyniku braku należytego wykonywania obowiązków straciła swoje życie. Y, Uważam, że czasem y, jest tak, że zdarzy się jakaś straszna sytuacja i później się mówi, że ktoś to wykorzystuje dla celów politycznych i to była dokładnie ta sytuacja w wykonaniu lewicy i lobby aborcyjnego, które jak hieny rzuciły się na tę sprawę, interpretując ją w sposób całkowicie opatrzny. I bardzo dużo się wydało propagandy w polskich mediach, którą trzeba demaskować, jakoby stan prawny wywołany przez wyrok Trybunału Konstytucyjnego w sprawie prawa do życia dla dzieci z wadami, czy posądzanych o wady, bo nikt nigdy nie dowodził, czy te dzieci faktycznie miały wady po aborcji, czy nie, nie było takiego obowiązku. Więc diagnoza mogła być fałszywa, aborcja prawdziwa, a odpowiedzialności za to nie było nigdy. Natomiast ten wyrok nie miał nic wspólnego z pomaganiem kobietom, które na przykład miały sepsę po poronieniu, a tam zdaje się był tego rodzaju, jeżeli dobrze pamiętam, przypadek.
Tam był, tam, no.